Witam serdecznie w nowym roku dwa tysiące dwudziestym. Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj razem, aby rozwiązać konkurs Wygraj modyfikację marzeń. Jest dzisiaj ze mną Sebastian z firmy Carmasters Gdynia.
Witam.
Jest dzisiaj z nami też duchem Kamil z firmy Kam-Glass Przyciemnianie Szyb Lębork oraz jestem ja, Michał z firmy Light Tuning Sklep Gdynia. Jest to dobry moment teraz, Sebastian, na to, żeby rozlosować nagrodę główną, czyli Wygraj modyfikację marzeń. Działaj, działaj, mieszaj, mieszaj. Ale dziko.
Nagrodę główną wygrywa pani Magdalena Krzyżyk. Gratulujemy.
Gratulujemy. Sebastian, teraz jeszcze rozlosujmy nagrodę pocieszenia, czyli zestaw kosmetyków marki A D B L. No właśnie, daj wszystkim szansę.
Nagrodę pocieszenia wygrywa Piotr Zajączkowski.
Gratulujemy. Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim, którzy brali udział w naszym konkursie Wygraj modyfikację marzeń, a zwycięzcom gratulujemy. Zapraszamy do śledzenia naszych fanpage'y.